Grzegorz Kucharczyk, Po prostu historia. Są osoby, którym wszystko kojarzy się tylko z jednym. Na przykład Annie Applebaum, żonie pana ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego, wszystko i wszyscy generalnie kojarzą się z Hitlerem lub szeroko pojętym, no, nieostro pojmowanym słowem faszyzm. Przypomnijmy, Anna Applebaum, laureatka Nagrody Pulitzera za książkę o Gułagu, no ale dała się poznać szerszej publiczności jako, no nazwijmy to, przenikliwa analityczka życia politycznego chociażby w Stanach Zjednoczonych, a wynikiem tych, no można powiedzieć, ekstraordynaryjnych jej analiz była konstatacja, że Donald Trump to jest w jednym i Hitler, i Mussolini, i Stalin, i faszyzm, i komunizm, i autorytaryzm. No więc generalnie pani Applebaum, prawica kojarzy się z faszyzmem, z hitleryzmem. Jej liczne komentarze do, dotyczące na przykład ośmiu lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, no, obfitowały właśnie te, w takie aluzje. I także teraz, po zwycięstwie doktora Karola Nawrockiego w niedawnych wyborach prezydenckich w Polsce, pani Anna Applebaum stwierdziła, że no, w Polsce wygrało pojęcie krwi i ziemi, że do tego pojęcia krwi i ziemi odwoływali się ci, którzy poszli głosować na doktora Nawrockiego, no i to przeważyło. Otóż trzeba powiedzieć, że tak zwany mit krwi i ziemi, Blut und Boden Mythos, to jest jedna z, była jedna z zasadniczych kwestii, które tworzyły ideologię niemieckiego narodowego socjalizmu. Ten, ta krew i ziemia to jednocześnie właśnie jest ten naczelny postulat i, i ten punkt ideologiczny niemieckiego narodowego socjalizmu, czyli przekonanie o tym, że celem polityki państwa niemieckiego jest doprowadzenie do panowania nie tyle Niemców, co właśnie tej czystej rasy aryjskiej. Rasa, czyli krew, czyli materia była u rdzenia ideologii niemieckiego narodowego socjalizmu, czyli ona, jak każdy socjalizm, był, była ideologią z gruntu materialistyczną. No ale była jeszcze ziemia, Boden, czyli to odwoływanie się na przykład do też pokrewnego pojęcia Raumu, czyli Raum, przestrzeń, Lebensraum, przestrzeń życiowa, którą Niemcy hitlerowskie chciały zdobyć w Europie Środkowej i Wschodniej, i tam na tej ziemi, na tym Boden, mieli być osadzani właśnie ci czystej krwi, Blut. No, my dramatycznie doświadczyliśmy tego typu ideologii, implementacji tego typu ideologii przez państwo niemieckie już jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy państwo niemieckie masowo wypędzało Polaków na przykład z Wielkopolski do generalnego gubernatorstwa, aby na te opuszczone przez nich gospodarstwa rolne osadzać właśnie tych czystej krwi rasowo Niemców sprowadzanych na przykład ze Związku Sowieckiego czy z Besarabii, no i którzy oni właśnie mieli tworzyć w praktyce ten mit krwi i ziemi, a po paru latach takim pilotażowym programem, który miał inicjować tak zwany generalny plan wschodni, którym kierował Heinrich Himmler, Reichsführer S S, dowódca S S i policji, druga osoba w państwie generalnie po Hitlerze. No więc tym pilotażowym programem była akcja Zamość, czyli akcja na Zamojszczyźnie, ludobójstwa na Zamojszczyźnie, ale, ale też, też to, to, to jak gdyby celem miało być osadzenie na tej ziemi, czyli na Zamojszczyźnie właśnie tych czystych rasowo, czystych rasowo osadników, którzy mieli tworzyć ten wał na wschodzie zabezpieczający Wielką Rzeszę Niemiecką. No i do tej, do tych aluzji, do tych, do tych programów narodowo-socjalistycznych nawiązuje pani Appelbaum, komentując zwycięstwo doktora Karola Nawrockiego, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, i on jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, no nie jest to żadną tajemnicą, był zaangażowany na różnych polach w zwalczanie no, pamięci o, o, o totalitarnych ideologiach, w tym także ideologii niemieckiego narodowego socjalizmu. To jest zresztą wpisane w główne zadania Instytutu Pamięci Narodowej, co widać także po publikacjach, po akcjach edukacyjnych, które ta instytucja od lat, także pod kierownictwem tego odchodzącego prezesa, podejmowała. No więc pani Appelbaum, jak już powiedziałem, wszystko się kojarzy tylko z jednym, wszystko analizuje według zasady reductio ad Hitlerum, czyli redukujemy wszystko do Hitlera. Jak ktoś nam się nie podoba, to z pewnością ma jakieś pośrednie lub bezpośrednie odniesienie do takiego czy innego punktu ideologii niemieckiego narodowego socjalizmu. To jest oczywiście nonsens, ale pokazujący no niestety pewien styl myślenia, gdzie no właśnie wszystkich przeciwników politycznych kwalifikuje się jako właśnie nazistów, oczywiście nie narodowych socjalistów, no bo pojawia się słowo socjalizm, który powinno się kojarzyć tylko dobrze, więc mówimy naziści, no i ci naziści są oczywiście rozplenieni wszędzie. Ale kiedy mowa o języku i nazwijmy to zabawach słownych związanych z niedawno zakończoną kampanią prezydencką w Polsce, no to warto wspomnieć, że zwycięzcy tych wyborów, doktorowi Nawrockiemu, czyniono też na pewnym etapie tej kampanii zarzut, wśród wielu innych oczywiście, a mianowicie taki zarzut, jak to powiedziała jedna uczona pani, że on cały czas w tej kampanii prezydenckiej mówi po polsku. Po polsku mówi, mówi po polsku do e, polskich wyborców, no i to jest jakaś anomalia, to jest dowód na, jak to owa uczona pani stwierdziła, na monolingwistyczny patriotyzm doktora Nawrockiego. Oczywiście ten monolingwistyczny patriotyzm to w domyśle nacjonalizm, a jeszcze w większym domyśle, idąc za tropem myślenia pani Appelbaum, to jest pewno mit krwi i ziemi, a jak wiemy, tam już w tle pojawia się wiadomo jaka ideologia, a więc no, mamy do czynienia z całą piramidalną oczywiście konstrukcją e, myślową, która nijak się ma do rzeczywistości, ale no, przede wszystkim obrazuje stan umysłu tych, którzy no, używają tego typu argumentów, a nie, a nie w tym przypadku doktora Karola Nawrockiego. No, warto w tym kontekście przypomnieć, że to jest nic w porównaniu z osiągnięciem pani profesor Magdaleny Środy, która w czasie kampanii prezydenckiej dwa tysiące dziesiątego roku oskarżyła startującego wówczas na urząd prezydenta Jarosława Kaczyńskiego, że, cytuję, milczy pełen nienawiści. Bo można milczeć pełen miłości, z pełną miłością, a z drugiej strony można milczeć z nienawiścią, jak się okazuje dzięki, dzięki analizie pani profesor Środy, właśnie z taką, takie milczenie pełne nienawiści w dwa tysiące dziesiątym roku prezentował Jarosław Kaczyński. Przypomnijmy, to jest moment, w którym on startuje w wyborach po katastrofie smoleńskiej, niejako podejmując zadanie, czy testament, niespisany testament polityczny swojego brata i nie zajmuje stanowiska bezpośrednio właśnie w tych tygodniach po katastrofie odnośnie katastrofy. I to było powodem właśnie ataków pod jego adresem, że milczy, milczy pełen nienawiści. No więc, jak widać, katalog zarzutów, które można stosować wobec kandydatów uważanych za niesłusznych, jest bardzo szeroki, ale wszystkie one generalnie sprowadzają się do tego, że no właśnie zawsze jest jakieś podejrzenie, że za tym kryje się jakieś, jakaś predylekcja, jakieś, jakaś skłonność do hołdowania ideologią autorytarną, a nawet totalitarną, no bo przecież niemiecki narodowy socjalizm to była odmiana ustroju i polityki totalitarnej. No cóż, kampania prezydencka już jest za nami.
Są oczywiście ci, którzy uparcie chcą na nowo liczyć głosy. Przypomina mi się sytuacja na przełomie dwa tysiące szesnastego siedemnastego roku, kiedy wygrał swoją pierwszą kadencję Donald Trump i w tych swing states, w tych wahających się stanach, gdzie ta różnica była niewielka na jego korzyść, demokraci, czyli strona przegrana, też zażądała, tam w Ameryce jest to możliwe, ponowne przeliczenie głosów. No, przeliczyli ponownie te głosy i przewaga Trumpa jeszcze wzrosła, więc to zazwyczaj tak się kończy. A komentując te wydarzenia, które, których jesteśmy świadkami od kilku dni, mogę tylko na arenie międzynarodowej mogę tylko przypomnieć takie diktum żelaznego kanclerza Ottona von Bismarcka, który stwierdził, że wojna prewencyjna to jest coś takiego, jakby ktoś z obawy, z obawy przed śmiercią popełnił samobójstwo. Warto, warto mieć w pamięci to stwierdzenie Bismarcka. On się jak nikt inny znał na rzeczy. Warto powiedzieć, że te wojny, które zadecydowały o zjednoczeniu Niemiec przez Prusy właśnie krwią i żelazą, żelazem, czyli wojna z Austrią w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku i wojna z Francją w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąty siedemdziesiąty jeden. W tych wojnach to formalnie Prusy były, były państwem, któremu wojnę wypowiedziano. Nigdy formalnie nie podejmowało państwo pruskie wtedy działań agresywnych, ale jak wiemy, cały kunszt polityczny i dyplomatyczny Bismarcka polegał na tym, żeby swoich przeciwników wmanewrować w sytuację, kiedy to oni wypowiedzą wojnę Berlinowi, a nie odwrotnie. No a dzisiaj, dzisiaj słyszymy o różnych prewencyjnych uderzeniach, ale przypomnijmy, wojna prewencyjna według znawcy i praktyka polityki międzynarodowej to jest coś podejmowane ze strachu przed samobójstwem, a właściwie wiodące do, do nieprzewidzianych konsekwencji, które mogą okazać się w końcu o wiele bardziej gorsze od tego zła, które, któremu chciano zapobiec.